Bez pompy, ten klimat o tej lokacji tutaj, taka kotlinka, taka bardziej półwysep malutki, w deszczu, chłop siedzi, chilluje przy ognisku, pochodnie, no to no nie do podjebania ten klimat Gothica, no nie da się tego podrobić. Także witam wszystkich bardzo serdecznie, jako że dzisiaj w końcu y, moja postać zaczyna coś robić, to skupimy się na zabijaniu potworów wokół Khorinis i tak naprawdę poczyszczę trochę tereny, bo nic innego mi do głowy nie przychodzi, żadne jakieś questy ciekawe, nie. Po prostu wybić wszystko, co się rusza, zwiedzić wszystko, co się da i tyle. Dobra, teraz mnie naszło na przemyślenia takie. Yy, gobliny, których wcześniej nie zabiłem, mogę zrobić to teraz. Później pójdę na gospodarstwo Akila, zdobyć paczkę fejkową. A, tu nie ma goblinów, tak? Tu ork przypadkiem nie będzie w tej jaskini później? Może być. Coś mi się w głowie tam uroiło. Wcześniej tu były gobliny, które zabił strażnik, ale czy tu nie powinien być ork? Ty, nie ma orka jeszcze. Później chyba się pojawia w drugim rozdziale, zdaje się. A czekaj, właśnie. Trzeba zapisać. Pyk. I skróty odblokowały nam się.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Teraz trzeba tylko Baltramowi, czy o, o. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Tej. W każdym razie trzeba porozmawiać z właścicielem tej karczmy, no i zapytać go, czy da nam kluczyk do teleportera. Tu przy okazji będzie... O, nie Diego, nie Dexter. Cholera, ja pozapominałem ników tych połowy postaci. Co nie jest nic, niczym niezwykłym, tylko po prostu, no cholera. Jako... Greg. Klasyczny Greg. Errol.
Hej, ty! Coś...
Co się stało?
Kto? Wie, a ci po...
Tu również bonus do siły, który powiedzmy, że wezmę od poziomu czterdziestu.
Ten... Kam...
Takie będzie założenie.
Potrzebuję...
Oczywiście wtedy byłoby to najefektywniejsze, ale niewykluczone, że gdzieś tam być może będę musiał wcześniej.
Gdzie?
Być może. On nie chce jeszcze handlować, on ma fajny pierścień albo amulet dziesięć siły. A z kolei amulet dziesięć siły znajduje się też u złodziei. Także powinienem się nauczyć najpierw otwierania kufrów, to zaoszczędzę tysiąc golda, teoretycznie. A praktycznie bardziej mi się opłaca mieć ten amulet za golda, bo będę miał go wcześniej. No ale mówię, niestety w returningu istotne jest, kiedy dodasz punkty, żeby to było jak najbardziej efektywne.
Z kolei wydam punkty i golda, ale będę mógł otwierać te skrzynki, a w tych skrzynkach jest w cholerę, w piździec i jeszcze więcej sprzętu. O, co? Co te wilki takie mocne w returningu? Ty, te krasze mi nie przeszkadzają, tak szczerze. Tylko ja i tak je będę próbował dalej rozwiązać. Yy, bo jeszcze tego nie zmieniłem, ale one mi nie przeszkadzają już tak bardzo, bo to na YouTubie to nie jest problem. Ja to wytnę i wiecie, jest git. Ja pierdolę. Ja za krótką broń mam, to jest problem. Bo tam damage jeszcze wchodzi, ale ta broń jest tak krótka, że nie mogę trzymać potworów na dystans. To mi się tak średnio podoba, powiem szczerze. I teraz tak.
Żadna wielka sprawa.
<clears throat> Pogadamy z,
To było oczywiste.
z tym chłoptasiem.
On myśli, że to takie łatwe.
Patrzcie na z. A to. G. Czy c s je o. M D C T O.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
W końcu to była jego decyzja.
O to C nie wie.
Dobra, o jaskini pogadam później, bo on od razu będzie chciał iść do niej.
Kim jest? Czekaj.
Nie mów, że to nieprawda.
To oczy.
Czy coś się w końcu zmieni?
Z a przy. Gdzie? M ja.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Okej.
Je. Ma. Pomyśl o ja.
Strój farmera może mi sprzedać.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Ile dla bra. O.
On myśli, że to takie łatwe.
Po oczy.
I teraz, czy on ma coś? No nie ma nic kompletnie.
Było wiadomo od dawna.
O, fuj, później ma bardzo fajne bronie, bo zarówno miecz blizny, jak i orkowa...
On myśli, że to takie łatwe.
No orkowa zguba już nie, ale miecz blizny bardzo fajne ratio ma.
Zgadzam.
Tylko siedemdziesiąt siły wymaga, sto damage'u. Co jest mega, bo z reguły bronie w Gothicu mają ratio jeden do jednego.
Nie można na tym polegać.
Wszystkie, które mają powyżej jeden do jednego, no już powiedzmy, że są rozważane jako kawał oręża. O ja pierdolę, odpaliłem chłoptasiów.
Jedna bestia mniej.
Ej, to dosłownie odpaliłem.
Jedna bestia mniej.
Nie mam czasu.
Checkpointy im się nie posrały? Chyba nie.
Kiepska.
Motyw Gothica jest taki, że często jak postać yy, pójdzie ze swojego miejsca, w którym normalnie się znajduje, to później idzie naokoło.
Nie musiało się.
Także mogliby na przykład gdzieś tam przez las pójść, ale jest okej. Teraz tak, jaskinia. To będzie clue, ponieważ yy, rozwiążemy w końcu questa z teleporterem. Kolejne expo wpadnie. Teraz już level będzie leciał, bo to dosłownie o tak, tysiąc expa to jest chwila po chwili. Co jest, no, przede wszystkim ułatwione mamy podróżowanie. Dalej farmy Akila nie zrobiłem, bo no w tym momencie poszedłem po te teleportery. Ale wszystko na spokojnie. Zrobi się. Pyk. dwieście expa. Za wejście w teleporter dwieście expa. To jest mm, piękny goticzek. Szczególnie, że no, jak widać, Za potwory nie mam w ogóle expa.
Hej!
Tu nic. Z Merdarionem chyba muszę porozmawiać.
Chwila!
O.
Wygląda tak.
Naprawdę.
No i git.
Mokie.
A, jeszcze poziom... Pff, ja pierdolę. Muszę pamiętać, że na Jarkendar, w Jarkendarze nie mogę w ogóle używać punktów umiejętności, bo muszę się trzech poziomów czytania starożytnych tabliczek nauczyć. Czyli stricte cztery poziomy chyba będzie trzeba wbić, jeżeli dobrze rozumuję. Bo pierwszy pięć, drugi yy, dziesięć to już masz półtora levela. A przepraszam, trzy poziomy trzeba wbić, okej. Tutaj walimy skrotem. Dzisiaj w ogóle jakiś, jakiś taki pozytywniejszy jestem, nie wiem. Dobry dzień w robocie miałem, ciężki bardzo, ale teraz jest spoko. Naprawdę, nie mogę narzekać. Jutro idę, pojutrze idę na urodziny, nie moje, także będzie bailando. A tu chyba czarny goblin jeszcze nie zabity na tych schodach, ale <laughs> póki mam tę broń i takie staty, to mu jeszcze odpuszczę. No zaraz level wleci. Myślę dwa odcinki, cudzysłów, i goblinki czarne będą klepane po kasku. Lepszy głupy. O nie, ja im odpuszczę. Tu później dużo expa, właśnie, bo ja zapomniałem. Jak masz build pod zrękę, czyli łucznika, whatever, jak masz build pod zrękę, to możesz okradać ludzi później i za to jest w cholerę hajsu plus expa. No właśnie. A taki wojak? No niby traci tę możliwość, ależ też ma jakieś sposoby, no przede wszystkim ma łatwiej, nie wydaje golda na strzały, chociaż tu się na strzały niewiele wydaje. Ja pamiętam gdzieś tam później w late game, jak się robi błogosławione albo jakieś święte strzały. Ja pierdolę, ta gra jest wtedy broken. Ja chyba miałem trzysta ka golda w Gothicu. trzysta, rozumiecie? Gdzie tu najdroższe itemy, najdroższe po dziesięć ka kosztują. No tak powiedzmy. Pewnie więcej, dobra zbroja, ale ja się nie znam.
Ma...
Z tymi trzeba pogadać petami.
Nie wiem, co cię tu przygnało, ale lepiej zapomnij o tym i ruszaj w dalszą drogę.
Te ich dialogi to jest kunszt.
Hej, ciągle tu jesteś? Damy ci szansę, przybyszu. Wynoś się stąd.
Wynoś się albo zginiesz. O. Yy, to jest dobre.
Kim jesteście, chłopaki?
Rozerwę cię na kawałki!
Wędrownymi błaznami?
Sam tego chciałem.
Ja, czemu oni się jeden na jeden klipią?
Teraz kolej na ciebie!
To nie miało być jeden na jeden, to miała ekipa pomóc, bo padną wieśniaki nasze. Akile i tak dalej. Tego trzeba zaspamować, żeby nam nie wziął agro. Piorny to jest klepany w cztery osoby, czyli podoba mnie się. Engardo Aquila mu...
Grunt co chwilę zdejmować, mówię, bo agro, bo jak nie zdejmiesz, to on pierdolnie na hit. O, o, git.
Głupi dureń. Chwila.
Zanim go skroi, ja go skroję. I teraz trzeba pogadać z Akilem.
Lepiej zaopiekuję się twoją bronią. Ni.
Nic.
Słuchaj.
Tutaj wątek o zaginionych. Ty! A ja jestem debil.
Muszę.
Przecież... Ja pierdolę, rozumiecie, że ja miałem pogadać? Ajajaj, miałem pogadać z tym Baltramem, czy jak on się nazywa, żeby dostać paczkę dla Akila. Także czekajcie ze dwóch.
Prawdy?
No, teraz trzeba będzie... Właśnie. Kwestia dialogowa sama się...
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Sama się, że tak powiem, nasunęła.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Przy okazji quest dla piratów się rozwinął. Wykonam y, farmę Akila, wrócę, zdobędę expo, pójdę do pirata, zdobędę od pirata expo i mamy prawie level, rozumiecie?
Będzie jeszcze gorzej.
I ścięło gierkę. Ty, no ja odebrałem tę paczkę, ale pogoda jest straszna w Gothicu at the moment. Y, także teksturki bye bye, żegnajcie. Wypierdoli tekstury, teraz będą takie ładne, błyszczące. No, wypolerowana ziemia na to by... W ogóle kolory wtedy jest taka desaturacja, co jest powiedzmy logiczne w trakcie deszczu. Ale ty, a oni nawet mgłę wtedy zwiększyli, łojo. No, ten Gothic. To jest dobry mod, cholera, te D X jedenaście. Ja jeszcze widziałem różne nakładki na niego, reshade'y, pierdoły z różnymi presetami. Naprawdę ładnie Gothic wygląda. Dodatkowo można nawet teselację odpalić. Tylko zdaje się, żeby teselacja w ogóle działała, to muszą być specjalne tekstury kilku, nie wiem jak to się nazywa, z bump mappingiem czy jakoś tak, żeby ta teselacja z czegoś te głębie czerpała. Yy, nazwijmy to, bo to robi chyba wtedy trzy D teoretyczne, yy, proceduralnie, na podstawie tekstur, ale ja nie, nie znam się za bardzo. Natomiast o co chodzi? No z teselacją Gothic wygląda mm, tornado. No normalnie tornado. Tu dobre tornado to cienie robią, tak by the way, jak on odpala te dynamiczne oświetlenie, jak F P S-y spadają, ty. I zaraz spadnie ta gierka z rowerka, jak zapiszę. No tak, swoją drogą. Co mnie już w ogóle nie dziwi, bo Gothic lubi pierdolnąć buga. Hmm, ciekawostka. Mogliby dodać efekt, że te skały są śliskie na rzeźniku i chłop wchodzi, upada potylicą i po prostu game over. Biorąc pod uwagę, że tu zwiększyli poziom trudności w każdym aspekcie, w którym mogli, to czemu by nie? Skoro ta <laughs> ziemia się tak błyszczy, mogłaby również być śliska.
Ale bez pompy, o coś takiego, tam normalnie słońce jest tylko yy, mgła, że tak powiem, zakrywa. Bez pompy, ten klimat o tej lokacji tutaj, taka kotlinka, taka bardziej półwysep malutki, w deszczu, chłop siedzi, chilluje przy ognisku, pochodnie, no to no nie do podjebania ten klimat Gothica, no nie da się tego podrobić.
Dokąd?
Ty. What? Mam przesyłkę? To tu się popierdoliło. To ja... Panie i panowie, nie porozmawiałem z Baltramem wcześniej od Akila? To nie ta przesyłka, to ja muszę iść do Cardiffa. Coś się pojebało po prostu. Może ja dwóch questów naraz nie powinienem aktywować. Przecież ja mam dostawę od Skipa i dostawę od Akila w tym momencie. Swoją drogą bardzo fajny klimat y, deszczowe Khorinis. Nieważne. Coś jest nie tak. I nie wiem, który quest się zbugował. Być może oba.
Przyniosłem. I co?
Dobra, pomogłem.
Daj.
Ja już pomogłem chyba wszystkim z gildii złodziei. Powinni do mnie, że tak powiem, dopuścić informację o członkostwie.
I to jest prawda.
Ja mam wrócić jutro, powiedział, tak? No to się będzie trzeba przekimać. Mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje ten pecik, bo u niego mam zamiar spać w nogach.
To było oczywiste. Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Dobra. Chłop mówi, nie ma problemu, gościu, chcesz śpi. Moje łóżko twoim. Czy jakoś tak. Gość w dom, Bóg w dom. No, ładny poranek, słońce jeszcze nisko, bialutkie, nie żółte. No mówię, takie smaczki, detale, ale one robią Gothica w stu procentach.
Słyszałam co innego.
Ja pierdolę. No to jest piękne, to jest kochane.
A będzie jeszcze gorzej.
I co, sprzedałeś?
Tak, ale a jeszcze część. Do tego jeszcze zwyczajowa. A w sumie dla mnie pozostaje dwieście.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Wykonałeś, co będzie dalej.
Doprawdy?
LOL?
Teraz każdy już o tym wie.
I co, i nie dostaję teraz co?
Nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Kto jest?
Chyba nie sądzę.
A będzie jeszcze gorzej.
Przecież Cardiff teraz powinien powiedzieć, że Jorvsky, ktoś chce się z tobą widzieć, pomogłeś wszystkim.
Słyszałam co innego. Kogo to interesuje?
Być może jeszcze Hanie muszę pomóc? Hanna?
Lepiej by było, gdyby się przyznał.
Hanana? Nie wiem. dwadzieścia cztery punkty siły. Niedobrze.
Czekaj. To już łatwiej chyba było, łatwiej byłoby zrobić yy, zręczność, wydaje mi się, do dwudziestu punktów.
Innosa, by ten zostawił część swej mocy na ziemi, aby pewnego dnia...
I to bez pompy. Jeszcze pójdę na chwilę. A właśnie. No i patrzcie. Popsuło się. Nie. A bo ja wykonałem handel z piratami. Piracki handel. Dobra. To panie i panowie. Na dzisiaj to będzie tyle. Yy, takie już tego widać rotację. Gdzieś tam postać wykonuje, damage robi, czyszczę potworki. Dłuższy jakiś mega odcinek na weekendzie wleci, taki myślę, do godziny, do pierdo... No, przesadzam, czterdzieści minut max. A teraz? No jestem zadowolony, tylko dalej trzeba zwalczyć problem bugów. Zobaczymy. Wy kochani.